Za domkami znalazłem niewielki statek, a w nim całą zawartość, o której było napisane w liście. Podróżowałem na północ przez kilka dni, nie wiedząc, gdzie mój brat się podział. Byłem głodny i wyziębiony, bo pokarm starczał tylko na trzy dni podróży. Ale znalazłem jakąś zaśnieżoną ziemię. Oby ktoś tam mieszkał i pomógł mi znaleźć Kamila. Jak zimno. Zapada noc. Muszę znaleźć jakieś schronienie. Nic przez ten śnieg nie widzę. Nic tam nie widać. Może wejdę na górę. Tam coś może, prawdopodobnie tam coś znajdę. Albo chociaż zobaczę. Aaa! Boże. Mam dość. Chcę znaleźć Kamila. Samotność mi doskwiera. Chyba coś tam widzę. Jakieś zarysy. Wygląda... Nie, wątpię. Ale trzeba sprawdzić. Nic już mnie nie boli. Całkiem nic. Nie czuję niczego. Chcę tylko znaleźć Kamila i mieć święty spokój. Kompas zaczął się dziwnie zachowywać. Gdy dotarłem na, w pobliże tej cholernej, nie wiem na coś to, wyspy tej zimowej. Patrzcie. O, śnieg przestał padać, ale to dobrze. A tamto to było cholerna ta pleśń. A dzięki niej chociaż zobaczę, gdzie mam iść dokładnie. E, znowu pleść. Nie zauważyłem jej pod warstwą śniegu. Mu spać, jestem senny. Muszę znaleźć jakieś schronienie. O! O wilku mowa. Schronienie. Chociaż przed wiatrem. Idę spać. Muszę się zdrzemnąć. <gasps> Gdzie ja jestem? Kurczę, co się dzieje? Ktoś mnie chyba tutaj przyprowadził. Ale jakim cudem? Drzwi są pozamykane. O, otwarte. Wejdę. Co za pomieszczenie? Książki, skrzynie. Jakieś przejście. Schodzę na dół. Kamil? Nie, Kamil, co ci? Nie!
Uspokój się, Patryk.
Kto ty?
Zaraz ci wszystko wytłumaczę.
Co zrobiłeś dla Kamila?
Uspokój się, to tylko wielki sen.
Co? Kłamiesz!
Wiedziałem, że któryś z was odziedziczy tą chorobę.
Kim ty do cholery jesteś?
Chodź ze mną.
Co to za miejsce?
To twoja podświadomość.
Co?
Widzę, że nie wierzysz mi za bardzo w tej formie, więc ci to udowodnię.
Ojcze?
Witaj, synu. Nie będę zwlekał i wszystko ci wytłumaczę. Ten cały statek, w którym zginęliśmy, tam były przeprowadzane badania nad rozdzielaniem ciała i duszy. Lecz powstał problem, gdyż pierwotne próby przeprowadzania na waszej matce, a wtedy nie wiedzieliśmy, że ona jest w ciąży. Było wiadome, że zachorujecie na zmianę duszy, więc żeby pomóc wam kiedyś w tej sytuacji, podzieliłem swą duszę na dwie części. Jedna jest w Kamilu, a druga w tobie. Kończy mi się czas. Idź tą drogą i pamiętaj, że to twój umysł. I możesz robić, co chcesz.
Dziękuję, ojcze.
Pamiętaj, zawsze będę przy tobie i Kamilu.
Czas wracać do domu. Do Kamila. Pewnie się martwi. Latać mogę. Naprawdę? Ale myślę z tym. Chcę wrócić do domu. Wytłumaczyć wszystko Kamilowi. Obym wrócił. Raz w razie śmierci.